Cześć, siemko, witajcie w kolejnym odcinku z serii Save i Modpacku z Joker Farma. Tak, Joker Farma zrobiłem Save i Modpack i tak, Save i Modpack zostanie wydany na 30 łapek w górę i na 500 subskrypcji u mnie na kanale, więc tak i co? I wpadajcie na grupę na Discordzie, bo tam lecimy po 100 osób na serwerze, a jeśli już jest, no to lecimy po te 200 osób na serwerze, więc tak. Więc tak i co? I chyba zaczniemy przedstawiać Save i Modpack i się odkręcimy i ciach, ciach, ciach. Tak, Save i Modpack Joker Farma. Co? Tutaj mamy drogę, tak jak jest u nich, wjeżdżamy sobie tu, wyjeżdżamy, tak jak oni mają tutaj, więc tak, myślę, że to fajnie wygląda. Otóż nie, więc tak. Tutaj mamy, tak, mamy tutaj jakieś duperele, dałem, więc tak i co? Tutaj mamy gospodarstwo Joker Farma, dałem taki płocik, wiadomo, płocik, jak to płocik, mamy taki dom. Oczywiście domku nie znalazłem takiego samego jak oni mają, no więc dałem inny domek, więc tak, oczywiście Save i Modpack nie jest zrobiony w 100%, bo nie było oczywiście takich samych budynków, ale jest zrobiony w 97%, coś koło tego, więc myślę, że wam się tak spodoba. Więc tak, domek jak to domek, myślę, że fajny. Tutaj nie mamy nic, więc tak. I tu właśnie przechodzimy do głównego gospodarstwa ich, więc tak, macie bramę, tutaj macie płot odgrodzony od sąsiada, tu macie zbiornik na paliwo, macie też gaz, tak jak oni mają, macie domek, macie coś takiego, płyty, jak to oni mają, John Deere'ka macie, tutaj macie taką, no po prostu zabudowę, oczywiście takiej zabudowy jak oni mają, no to nie ma w FS-ie 22, tylko ona była do 19, więc tak. Więc musiałem zrobić coś takiego, ale jest podobna zabudowa i myślę, że to fajnie wygląda, bo oni też mają tutaj wchodzenie, też garaż mają tu i też mają ten, i też mają tu górę, więc myślę, że to fajnie wygląda, więc tak. A i też tu mają drzwi, oczywiście, więc tak. A John Deere taki sam jak oni mają, czyli 6230 z turem.
Więc tak i co? Przechodzimy chyba do głównego ich gospodarstwa, czyli do gospodarstwa z maszynami, więc tak, tutaj macie płocik, tu macie siateczką ogrodzone, tak jak oni mają i co? Macie oczywiście tu zbiornik na nawóz, więc tak, tak jak oni mają, więc tak, oczywiście hali nie postawiłem z racji tego, że nie wiem, jaką oni będą mieli halę, więc zrobiłem tak jak mieli bez hali, więc myślę, że to fajnie wygląda, więc tak. I co? Tutaj macie trajzegę, cegły, takie duperelki, macie cegły, przyczepy dwie, macie zestaw ich uprawowo-siewny, macie opryskiwacz, pług, gruberek, macie tu jakieś duperele po prostu, macie tu przyczepę trzyosiową ich, macie tutaj też takie coś, myślę, że to fajnie, tu kombajnik, tu macie rozsiewacz, tu macie rozrzutnik, więc myślę, że to fajnie wygląda, więc tak. I co? Tu macie 60 ich z czteroskibowym pługiem, więc tak, oczywiście z 60 z przednim napędem nie mogłem dać z racji tego, że pobrałem jakąś tam 60 z przednim napędem, ale oczywiście jak ją kupiłem, no to ona wywaliło mnie z gry, więc mówię, zbugowanej 60 wam nie będę dawał, tylko wam dałem bez przedniego napędu, więc tak, ale ona jest taka sama, więc tak. Tutaj macie John Deere takiego samego jak oni mają, tu macie talerzówkę, tu macie kurnik. Oczywiście oni nie mają tutaj kurnika, tylko mają szopę, ale ja taki mają takie coś, nie, no śrutę, ale ja oczywiście nie mogłem takiego samego go znaleźć, więc mówię wam, dam tutaj wam kurnik, więc myślę, że to fajnie wygląda z kurnikiem, więc tak. Tu macie ogrodzenie, jak oni mają, tu macie śmieci, takie duperelki, więc tak. Chyba to jest wszystko, macie też kibel tam, tutaj macie krzesło wraz ze stołem, tu macie drzewo, macie też wiatkę, tu macie też talerzówkę z John Deere'em, więc myślę, że to fajnie wygląda. I tu macie szklarnię, jak oni mają, tu macie płotem ogrodzone, tu macie coś takiego, więc tak, i tu macie kurnik, więc kurnik to jest chyba taki sam jak oni mają, mi się tak wydaje, więc myślę, że to fajnie wygląda. Tu macie coś takiego, więc tak, myślę, i tu wychodzimy, więc tak. I co? Tutaj macie też pole, tak jak oni mają, więc no pole, drogę też, patrz, droga was poprowadzi. Tutaj macie taki lasek mini, tu wyjeżdżamy, tutaj macie pole, Też tutaj macie, fajnie to wygląda, myślę, że to fajnie wygląda, patrzcie. Fajnie to wygląda, musicie mi przyznać, że to fajnie wygląda. Tu macie też pole, więc tak. Myślę, że to fajnie wygląda. Tu macie jakieś beleczki położone pod folią przykryte, więc tak. Myślę, że to fajnie wygląda wszystko, więc tak. I co? Teraz chyba całe gospodarstwo wam przedstawiłem. Patrzcie, jak to z góry jeszcze wygląda. Wam oczywiście pokażę. No. Z góry to gospodarstwo oczywiście wygląda tak, więc myślę, że gospodarstwo wygląda bardzo fajnie, więc nie ma się do czego przyczepić, więc tak. I co? Teraz wychodzimy z tego gospodarstwa Joker Farmów i tutaj macie kolejne gospodarstwo, no takie statyczne, ale możecie też grać. Macie tu domek, tu macie takie, no po prostu to gospodarstwo zrobiłem z racji tego, żeby nie było pusto tutaj, więc tak, więc tu możecie grać tak naprawdę trzy osoby na jednym save'ie, więc tak, tu może grać osoba jedna i może mieć maszynki takie 30, 60, takie w sam raz. Tutaj możecie grać druga osoba na Joker Farmie, gospodarstwie, a tu może grać trzecia osoba z takim Ursulindem, z Ursusem 385. Myślę, że to fajnie i 60 z taką sturem, więc tak. I ta brama jak to brama. Macie domek, tu macie coś takiego, macie tu, macie no tutaj krzaczki pododawane, myślę, że to fajnie. Tu macie piny, tu macie stodołę. Przejdziemy jeszcze na tym gospodarstwo. Tu macie oborę, macie tu perelki, silos, tu płytę na obornik, tu macie z tyłu jakieś krzaczki, taki mini lasek, więc tak. Tu macie też do perelki, macie fajnie, fajnie, myślę, że to wygląda, więc trzy osoby na jednym save'ie, jak możecie grać na oddzielnych gospodarstwach, więc tak. Więc tak. I oczywiście tu macie jeszcze przystanek, wam dodałem, tu macie wodę, więc tak. I tu możecie napisać, co mogę dać. Czy mam to ozdobić takimi krzaczkami, jak jest tu, czy mam to zostawić. Też możecie napisać w komentarzu, więc tak. I co?
Save i Modpack oczywiście wygląda z góry tak. Więc myślę, że to fajnie wygląda i ten Save i Modpack robiłem prawie ponad 7 godzin. A w sumie co ja wam będę ten mówił, to od razu wam pokażę. Patrzcie, 7 godzin jest naćpane, więc trochę roboty jest w to włożone, ale efekt końcowy wyszedł mi super, więc tak. I co? To już chyba będzie wszystko. Ja się z wami żegnam. Widzimy się już na odcinku z serii Na Polskiej Wsi. I co? Na razie, cześć.